Bo jeżeli chcesz dotrzeć do kogoś, no to musisz mówić tak, żeby on to zrozumiał.
Wiem, że ty jesteś zwolennikiem tego, żeby walić każdemu wszystko prosto z mostu.
To też tak trochę kulturowo w Polsce jest, wiesz, nie, wiecie, szkoła nas też uczyła, nie wychylaj się, bo pójdziesz do tablicy, a pójdziesz do tablicy, to no, będzie tam zła ocena i tak dalej.
Mówienie wprost, mówienie tego, co myślę i takie odrzucanie poprawności politycznej to nie jest brak kultury, bycie dupkiem, chamstwo i yy, patrzenie na kolegów i koleżanki z góry.
Dobra, nagrajmy to, co wiemy, a później co nie wiemy.
Dobra.
Cześć, witajcie w Nerd Management. Z tej strony Paweł Rekowski.
I Krzysztof Rakowski.
W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o politycznej poprawności, bo często jest tak, że mamy w tych firmach, a zwłaszcza w korporacjach, no jest jakaś polityka i trzeba być politycznie poprawnym, prawda? No bo co? No bo przecież nie można zrobić czegoś przeciwko firmie, czy jeżeli ktoś mówi wyżej postawiony ode mnie, a to trzeba skakać, tak? Jak to było? O, z Elonem Muskiem tak było, prawda? Ja jak mówię jak skacz, to ty się pytasz jak wysoko, ale chyba nie do końca.
Zarządzanie w dużej korporacji to jest w dużej mierze polityka i często no, niektórzy menedżerowie, niektórzy liderzy się buntują, ale jednak no, to jest rzeczywistość. Niektóre nasze działania to jest polityka, to jest rzecz polityczna i po prostu trzeba jakoś tam delikatnie stąpać po polu minowym. Trzeba po prostu czasem uważać na to, co się mówi.
No i o tym uważaniu dzisiaj sobie trochę porozmawiamy, bo z jednej strony nie może dojść do sytuacji, że ty jako lider będziesz uważał za bardzo i będziesz trzymał wszystkich jakby w danej sytuacji, że tak jak jest, jest dobrze, ma być, bo to hamuje zmiany, to hamuje rozwój, to nie sprawi, że będzie ci się pracować lepiej, jeżeli coś nie pasuje.
No właśnie, zapomnieliśmy wam powiedzieć, że dzisiejszy odcinek to jest taka trochę dyskusja, bo różnie na to z Pawłem patrzymy. W związku z tym pewnie trochę się poniezgadzamy, trochę, trochę posprzeciwiamy.
W końcu!
Tak, w końcu, w końcu będzie trochę dyskusji. W ogóle zastanówmy się, co to jest poprawność polityczna. Jak ty rozumiesz poprawność polityczną?
Wiesz co, poprawność polityczną, no to ja rozumiem jako coś, takie podejście, że trzeba być poprawnym. Jeżeli jesteśmy wkurzeni, bo na przykład przyszła jakaś decyzja, że zmieniamy strategię w firmie i teraz wam się to nie podoba, no to taka poprawność polityczna będzie oznaczać, że zapakujecie, można powiedzieć obrazowo, kupę w srebreko, wiążecie papierkiem w kokardkę i zaniesiecie szefowi, pokażecie, jest dobrze.
<laughs> To jest jeden sposób rozumienia poprawności politycznej.
Chyba nie.
W sumie może poprawność polityczna to w ogóle jest złe słowo, bo to, o czym ja tutaj myślę, to jest takie, powiedzmy, trochę dyplomatyczne podejście, czyli szanowanie tego, że ludzie mogą mieć różne poglądy, że ludzie mogą mieć różną wrażliwość, więc jednej osobie możesz powiedzieć, no słuchaj, tutaj po prostu konkretnie a drugą osobę trzeba skołczować jakoś delikatnie dookoła, skłonić ją do zastanowienia się tego, w jaki sposób podeszła, czy zrealizowała dane zadanie. To jest to, co zawsze mówimy, że trzeba mieć różne podejście do ludzi. Wiem, że ty jesteś zwolennikiem tego, żeby walić każdemu wszystko prosto z mostu.
Ale to nie do końca, bo zobacz, no tutaj mówimy o odcinek siedemdziesiąty, tu podlinkujemy, czyli te testy profilowe, gdzie tak, to ma jak najbardziej sens, bo jeżeli chcesz dotrzeć do kogoś, no to musisz mówić tak, żeby on to zrozumiał. Jeżeli ktoś ma profil taki, że rozumie dane, to musisz gadać danymi. Jeżeli ktoś ma profil taki, że rozumie emocje, to musisz gadać emocjami. I to jest jak najbardziej okej. Ale to ma się nijak do tej właśnie sytuacji takiej poprawności politycznej, którą ja rozumiem przez to, że boimy się często albo zamykamy się na hierarchię. Czyli ja rozumiem to w taki sposób. I ja to często widzę w, u, u różnych ludzi, takich, którzy nie do końca są przekonani o swojej wartości, którzy mają niskie poczucie własnej wartości, to jest dość takie częste, że oni się po prostu nie chcą wychylać. To też tak trochę kulturowo w Polsce jest, wiesz, nie, wiecie, szkoła nas też uczyła, nie wychylaj się, bo pójdziesz do tablicy, a pójdziesz do tablicy, to no, będzie tam zła ocena i tak dalej. Cię ośmieszą, że tutaj nic nie umiesz, a to jest złe. Jakby w pracy, w, zwłaszcza w firmie, no to jest najgorsze, co może być, bo to właśnie hamuje rozwój. I teraz jeżeli my będziemy się bać tego, że i jakby trzymać się tej takiej poprawności politycznej, która nam podpowiada, mi to nie pasuje, ja już tego doświadczyłem, to jest w ogóle już sytuacja patologiczna, do tego pewnie jeszcze dojdziemy, czyli ja tego doświadczyłem i wiem, że z mojego doświadczenia w firmie o podobnej skali na przykład to nie zadziałało. I po prostu zrobiliśmy tak, to wybuchło i teraz ty będziesz siedzieć z tym cicho, bo będziesz się bać odezwać, bo ty musisz to powiedzieć na przykład szefowi twojego szefa, albo nawet i trzy poziomy wyżej, przełożonemu, który mówi, że z pełnym przekonaniem, że to jest strategia, gdzie chcemy iść, a ty ze swojego doświadczenia już wiesz, że on idzie na ścianę, ale nie powiesz, bo się boisz, bo on jest przecież tutaj szefem wszystkich szefów, to ma pewnie doradców i założysz znowu przekleństwo założeń, założysz, że on przecież wie lepiej i ty będziesz po prostu się tego bać. I to jest złe.
Odniosę się do tego, co powiedziałeś wcześniej, bo są takie osoby, które szczycą się tym, o ja walę prosto z mostu, mówię co myślę i to jest dobre, ale to się zdarza w naszej branży często, że to mówienie prosto z mostu, walenie tego, co myślę, to jest delikatne określenie takiego trochę braku kultury, braku dostosowania, tak, <laughs> braku dostosowania komunikatu do konkretnej osoby.
No chamstwa po prostu, no chamstwa, czystego chamstwa.
To czasem trochę wynika z, z tego, że zdarzają się u nas w branży takie osoby, które są bardzo dobre w tym, co robią, bardzo mądre, bardzo doświadczone, no ale też tak patrzą z góry na tych mniej doświadczonych, rzucają jakieś sarkastyczne komentarze. Więc y, warto, żeby tego nie mylić, że to mówię, co myślę, to nie znaczy od razu, że muszę to zrobić w sposób niedostosowany do tej osoby, do której mówię, czy z brakiem kultury, czy nie mówiąc wprost, tylko właśnie za jakimś sarkastycznym komentarzem, za jakimś ironicznym czy lekceważącym wręcz podejściem. To jest bardzo ważne i w tej kwestii się zgadzamy.
To daj mi tutaj jedną rzecz dodać od razu, bo w ogóle sarkazm i ironia, taka właśnie pasywna agresja, passive aggressive, to jest rzecz, na którą musicie bardzo mocno uważać w swoich zespołach.
Tak.
Jeżeli macie ludzi, którzy w ten sposób funkcjonują, że ich sposób bycia to jest dosrać komuś właśnie takim chamskim, bezczelnym stwierdzeniem na przykład, no już nie bez, bez, bez przykładu, wiecie o co chodzi na pewno, bo jakby w naszej branży jest tego cała masa, więc jeżeli wasi ludzie w ten sposób funkcjonują, no to musicie naprawdę z nimi poważnie porozmawiać, bo to <laughs> może doprowadzić do tego, że po prostu zespół będzie się rozpadał, albo będą sytuacje wręcz patologiczne, że taka osoba, która na przykład właśnie jest taka pasywno-agresywna do innych, będzie na przykład chciała zrobić w końcu coś dobrego, ale codziennie jest dupkiem <laughs> i zrobi coś dobrego nawet, to, to nie wyjdzie po prostu.
Tak, takie osoby no, w taki jakiś sposób tłamszą innych, no bo w pewnym momencie ludzie boją się wychylić, bo wiedzą, że zaraz dostaną jakiegoś strzała i to jest przeciwieństwo bezpieczeństwa psychologicznego, o którym już mówiliśmy w przeszłości, no bo jednak nie ma wtedy takiej otwartości, że można się pomylić, można coś podrzucić, jakiś pomysł, który nie jest dopracowany albo nie jest najlepszy. Więc na pewno mówienie wprost, mówienie tego, co myślę i takie odrzucanie poprawności politycznej to nie jest brak kultury, bycie dupkiem, chamstwo i patrzenie na kolegów i koleżanki z góry. I chyba to jest coś, co często się pojawia, że słowo poprawność polityczna to jest używane przez przeciwników poprawności politycznej do usprawiedliwienia takiego patrzenia z góry na innych, czy braku kultury tej wypowiedzi.
Nie wiem, bo nie, nie wydaje mi się, że to jest z jednej strony jakby tak, no jeżeli ktoś jest dupkiem, to kiedyś nawet były takie badania.
Na pewno znajdziemy i zalinkujemy.
Tak, znajdziemy, podlinkujemy, bo wniosek był taki, że nie ma takiej ilości pieniędzy, która jakby zrekompensuje zatrudnienie dupka i trzymanie dupka w firmie. I to jest ważne, że jeżeli na przykład ktoś ma taki sposób bycia, no to może niekoniecznie pasuje do kultury waszej organizacji. Jeżeli wasza kultura organizacji jest taka, że tam są, wszyscy są dupkami dla siebie, no może tak lubicie. To jest coś, na co na pewno warto zwrócić uwagę i nie dać sobie wejść na głowę w taki sposób, żeby to jakby przypudrować właśnie tak jak mówisz, nie? Że a to, to, to nie, bo to, to polityka, to teraz tak trzeba. No nie, tak nie trzeba, wręcz tak się nie powinno funkcjonować, no bo to jest patologia, a no musicie też pamiętać, że no jesteśmy w I T, a w I T się patologii mikroserwisami nie rozwiąże, jeszcze nikomu się nie udało.
<laughs> Tak, ale z drugiej strony właśnie trzeba znaleźć ten balans, bo dobra, okej, z jednej strony nie jesteśmy dupkami, yy, komunikujemy się z ludźmi kulturalnie i tak dalej, no ale z drugiej strony trzeba mówić te trudne rzeczy. I czasem jest tak właśnie, że nie mówimy trudnych rzeczy, no żeby zachować tę harmonię, żeby było miło, przyjemnie i sympatycznie. Też zależy od kultury organizacyjnej, ale często tak jest. I te osoby, które mówią trudne rzeczy, to one wychodzą właśnie, że o, no to jest dupek, bo on wkłada ten kij w szprychy, cały czas rzuca kłody pod nogi, cały czas coś kwestionuje. No to jak to robić, żeby to robić dobrze?
Bo to jest też takie ograniczenie, które my mamy, nie? Że z jednej strony się boimy sami coś powiedzieć, a z drugiej strony właśnie napatrzymy na tych, którzy się wychylają i tam wychodzą, bo to jest sytuacja, kiedy ktoś w sposób taki normalny, naturalny przychodzi i mówi, słuchajcie, chcemy zrobić coś takiego, chcemy zrobić A, wdrożyć B, wykorzystać jakiś system, technologię, cokolwiek to jest. Na zasadzie jest problem, jest rozwiązanie. Albo na przykład mamy nasza strategia, idzie tutaj to, co trochę już mówiłem, że mamy taki pomysł i teraz ktoś wie, że ten pomysł prowadzi na ścianę i na tej ścianie się rozwalimy. To teraz niesłuchanie go, no to już jest problemem. To jest nasza rola jako, jako liderów, żeby po prostu też wyłapać to, bo jeżeli ktoś jest, ktoś jest tym, tym, tym dupkiem i teraz to jest pierwsza rzecz od y, kwartału, którą po prostu powiedział coś mądrego, to będzie naprawdę trudno wyłapać to, że to jest coś, na czym trzeba się skupić, bo właśnie może zostać, może być tak odebrane, jak mówisz. I wtedy będzie, będzie naprawdę bardzo ciężko to wyciągnąć i też pomóc pchnąć to dalej, bo zwłaszcza w, w organizacji, żeby powiedzieć, że słuchajcie, tutaj naprawdę mamy problem i tutaj naprawdę musimy coś z tym zrobić, bo się rozwalimy.
Mhm. Tak, to jest właśnie kolejna rzecz, że my też mamy czasami tak, że podnosimy jakiś problem, ale jest bardzo cienka linia pomiędzy podnoszeniem problemu, proponowaniem rozwiązań, a po prostu narzekaniem. Czasem bywa, że narzekamy, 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 czy ktoś tak robi, no i wtedy taka osoba ma taką opinię narzekacza, którego nikt nie chce słuchać, bo ciągle narzeka.
A to ci przerwę, bo to w końcu zobacz, mamy, jak mówiłeś, chciałeś się pokłócić trochę, podyskutować, bo, bo według mnie ta linia jest bardzo gruba.
No.
<clears throat> No ona nie jest wcale cienka, bo teraz ktoś, kto narzeka, to ci marudzi, że to mu nie pasuje, to mu nie pasuje, to mu nie pasuje. I teraz marudzenie od właśnie proponowania no de facto rozwiązań. No to właśnie się różni brakiem rozwiązań. No bo masz, narzekamy na sytuację i jakby nie mamy absolutnie żadnego, nie wiem, pomysłu, czy nawet nie chciało nam się ruszyć, bo to jest, jeżeli mnie coś boli, jeżeli, nie wiem, wdepłem na gwoździa i mnie boli noga, no to ja muszę z tą nogą coś zrobić, nie wiem, wyciągnąć tego gwoździa, zabandażować sobie, opatrzeć. A jeżeli mnie na przykład coś boli i nic z tym nie robię, no to co, to będzie, no pewne jest jak w banku, jak w banku, że będzie boleć tylko bardziej. Może jeszcze jakieś zakażenie się wdać i będą musieli mi nogę odciąć. Więc tutaj jest dokładnie tak samo. Jeżeli ktoś marudzi, no to jest po prostu marudą i wtedy zwracamy. Znowu z marudy może stać się dupkiem, z dupka po prostu stanie się kimś takim, kto po prostu no będzie generował toksyczną atmosferę i teraz jeżeli nawet ten dupek od święta powie coś dobrego, sensownego, to moim zdaniem są bardzo duże szanse, że po prostu to przejdzie jako to właśnie marudzenie i, i, i tak dalej.
Mhm.
A teraz ja mówię, że ta, ta linia jest gruba, ponieważ jeżeli ktoś to proponuje rozwiązania, to widzicie, jest problem, idziemy na ścianę. Tu się rozwalimy, czyli mamy tą de, de facto to samo, jest część marud- tutaj część marudzę, ale z drugiej strony zaraz słuchajcie, możemy zrobić tak, możemy zrobić tak, pomyślmy tak, a może jak to zrobić. Albo nawet po prostu takie proste zdanie na zasadzie, słuchajcie, jest źle, coś trzeba z tym zrobić. Nie mam bladego pojęcia, co z tym możemy zrobić, ale weźmy się, nie wiem, spotkajmy, zbierzmy wszystkich tutaj najmądrzejszych, których mamy, zróbmy jakiś, nie wiem, brainstorming, pogadajmy, no zróbmy coś, pomyślmy, bo z tym trzeba coś zrobić. I to jest duża różnica wtedy.
Duża różnica, zgadzam się, ale y, moim zdaniem ta linia jest cienka, bo właśnie jest dosyć prosto przeskoczyć z tego samego marudzenia na przynoszenie pomysłów, co z tym zrobić. I to nie jest tak, że to jest niemożliwe, żeby taki maruda stał się kimś, kto proponuje pomysły. Wcale nie, bo ten maruda przeważnie ma te pomysły. Tutaj trzeba zwrócić na to uwagę, jak się te pomysły proponuje, bo też często powiedzenie, że dobra, te głupki z infry powinny się wziąć za siebie i wdrożyć to czy tamto, to nie jest pomysł na rozwiązanie problemu.
Nie idźcie tą drogą.
Tak, pomysł na rozwiązanie problemu to jest zastanowienie się, jakich mamy interesariuszy, kto jest zaangażowany w jaki sposób i podjęcie jakichś działań, a nie tylko stwierdzenie, dobra, problem jest po stronie kogoś tam i powinni się ogarnąć, bo my wszystko robimy super. Tutaj jesteśmy dużymi zwolennikami tego, żeby nawiązywać kontakty z ludźmi, takie jeden na jeden, chodzić po prostu do tych ludzi, którzy są za to odpowiedzialni, żeby lepiej zrozumieć, jakie mają problemy, jak my możemy rozwiązać ich problemy, jak oni mogą nasze problemy rozwiązać, czyli nie zamykanie się w takich silosach albo przerzucanie ticketów i potem eskalowanie i dopytywanie kind reminder, kiedy to będzie z- zrobione, tylko żeby właśnie nawiązywać te relacje jeden na jeden, rozmawiać z tymi ludźmi jak z ludźmi i szukać tych rozwiązań, bo to yy, no, przynosi niesamowite efekty.
Tak, masz rację, bo to te, te relacje są ważne. Po prostu musimy pracować z ludźmi jak z ludźmi. Nie zakładać, że to jest jakiś zespół i brać odpowiedzialność za to, bo brać odpowiedzialność nawet za większy kawałek niż, niż mamy. Jeżeli my mamy aplikację w swoim zespole, którą robimy, no to to jest w naszym interesie, żeby ona jakby po pierwsze dostarczała wartość dla biznesu, rozwiązywała jakieś realne problemy, a nie było tylko kawałkiem kodu, który ładnie wygląda, bo to też jest często problem, że robimy rzeczy techniczne, które są fajne, ładne, super bomba, ale no, nie przynoszą żadnych korzyści, żadnej wartości i poza działem I T to tak naprawdę równie dobrze mogłoby tego nie być. Więc Kiedy będziecie rozmawiać z tymi ludźmi, którymi musicie się w jakiś sposób skonfrontować, to właśnie warto patrzeć, tak jak ty powiedziałeś, przez pryzmat, jakie mają cele, co, na czym im zależy, dlaczego im na tym zależy. Bo wyjście właśnie z takiej pozycji, że e, u nas jest super bomba, nic nie rozwiązuje, nic nie usprawnia. Dużo lepiej jest pokazać, że słuchajcie, nawet jeżeli tak jest, że wy coś robicie i to u was jest super, a inne zespoły nie robią w taki sposób, robią inaczej, robią źle. Cokolwiek to znaczy, że robią źle, albo po prostu nie, jakby ich to totalnie nie interesuje, to też jest okej. Wy możecie poka- co najwyżej pokazać innym, w jaki sposób wy pracujecie i na tym się wasza rola kończy. Jakby nie możecie bardziej chcieć od innych, żeby robili rzeczy tak jak wy, no bo każdy może, każdy zespół może się rządzić swoimi prawami, no i dlatego jest zespołem.
Ale możecie oczywiście zainicjować zmianę i tu Was odeślemy do podcastu Mariusza Gila, u którego rozmawialiśmy właśnie na ten temat, w jaki sposób zmienić to narzekanie i dostrzeganie tych błędów w zmianę. W podcaście Mariusza Gila Better Software Design właśnie o tym rozmawialiśmy, więc wrzucimy Wam linka. To była z godzina wałkowania tego tematu, więc zapraszamy, żebyście sobie to posłuchali.
Dokładnie. Ja bym tutaj poruszył jeszcze dwa tematy, czyli komunikację, bo wiecie, poprawność polityczna w kontekście komunikacji, no to jesteśmy między nami a innymi zespołami, albo często między nami a szefem. I teraz ja bym poruszył, to, jak ty to widzisz z tych dwóch perspektyw, czyli z jednej strony ja jako deweloper, czyli człowiek tutaj w zespole na tym najniższym szczeblu organizacyjnym. Powiedzmy, może nie junior, tylko już taki mid, średni senior. Ktoś już trochę doświadczenia ma, już wie, z czym to się je, jak to się pracuje, już nie jest taki tam świeżo opierzony. No i teraz ma problem taki organizacyjny do, nie wiem, szefa, szefa, twojego szefa. I teraz w jaki sposób taka osoba może się komunikować? I w drugą stronę, bo to, co rozmawiałem z, z Laurencją w setnym odcinku, tutaj też podlinkuję, no to Laurencju też powiedział, że on jako dyrektor działu, on też bardzo chętnie rozmawia właśnie z liderami, czy nawet z ludźmi w zespołach. Czyli tam czasem dwa, trzy poziomy niżej, żeby zrozumieć, co się dzieje, o co chodzi. I teraz jakby patrzenie przez ten pryzmat poprawności politycznej i tej hierarchii jeszcze, to nie jest też takie silne jeszcze w, u nas w Polsce, znaczy mam nadzieję, ale niektórzy tak mają, że po prostu się boją, bo ktoś ma przed nazwiskiem plakietkę dyrektor, senior leader czy coś i już jest paraliż, bo to jest ktoś tam wysoko w hierarchii, a tak naprawdę to jest taki sam człowiek. No jak, jak w ogóle komunikować się między w jedną stronę i w drugą stronę?
No właśnie, moim zdaniem idealnie jest tak, żeby każdy z każdym mógł się komunikować, żeby była ta komunikacja. Ale jest kilka aspektów, które należy wziąć pod uwagę. Czyli chociażby właśnie ten deweloper idzie, nie wiem, do wiceprezesa No to warto wziąć pod uwagę, że ten wiceprezes pewnie jest zawalony robotą, więc to jest jakby jakaś tam kwestia praktyczna, że może ktoś niżej jest w stanie odpowiedzieć na jakieś pytanie. To jest jedna rzecz. To nie znaczy, że nie powinieneś rozmawiać oczywiście z wiceprezesem, tylko że weź pod uwagę, że możesz dłużej czekać na odpowiedź po prostu. Druga rzecz, może się okazać, że nie wiem, wrzucasz swojego szefa pod autobus, bo zagadujesz do jakiegoś człowieka szczebel czy dwa wyżej, o coś pytasz, a się okazuje, że ten ktoś oczekiwał, że twój szef ci to przekaże. To też nie znaczy, że powinieneś zniechęcać na przykład swoich ludzi, żeby rozmawiali gdzieś tam z twoim szefem czy z szefem twojego szefa, tylko w drugą stronę raczej. My byśmy chcieli, ja bym chciał na pewno, żeby moi podwładni i podwładni moich podwładnych, żeby mogli rozmawiać z moim szefem, z szefem mojego szefa i żeby ta otwarta komunikacja była otwarta. Więc po prostu my musimy dbać o to, żeby, no, żeby przekazywać te informacje cały czas, żeby wyjaśniać, żeby albo nasi ludzie mieli wszystko, co, co chcą wiedzieć. Jeżeli chcą się dowiedzieć, nie wiem, dopytać czegoś, dowiedzieć, to żeby wiedzieli, że od nas się dowiedzą najszybciej, ale jeżeli chcą, to mogą się też spytać tego, nie wiem, naszego szefa i no, żebyśmy my mieli pewność, że nie będzie tutaj jakiejś niejasności albo że a, czegoś nie powiedzieliśmy, czegoś nie przekazaliśmy. Więc oczywiście czasem w takich korpo układach jest z tym problem. Zdarzały mi się takie sytuacje, rozmawiam z szefem mojego szefa i się okazuje, że mój szef mi czegoś nie przekazał, ale raczej nie ma z tego grubej afery, to jest po prostu kwestie takie organizacyjne, a było jeszcze jakieś spotkanie, nie mieliśmy kolejnego spotkania i ktoś tam czegoś jeszcze nie przekazał na przykład, bo to świeża sprawa. Więc no to zależy od kultury. Warto budować taką kulturę, żeby ta komunikacja była swobodna i żebyśmy nie mieli czego się bać, czy czego się wstydzić, czy żeby nie było właśnie jakichś takich zgrzytów. No ale z drugiej strony też liczy się intencja, prawda? Jeżeli mamy sytuację, że to akurat taka z życia wzięta, deweloper na przykład przychodzi, widzi nowy człowiek, wszystko tu jest źle, pisze maila do prezesa, że wszystko w waszej firmie jest źle. To jest trochę słabe, prawda? I to rzutuje na tego team leadera, z którego zespołu to wyszło. Znaczy może pojawić się taka myśl w głowie tego jakiegoś tam ważniaka na szczycie, że o, co ten, ten team leader tam nie dba o to, żeby ludzie siedzieli cicho. I wtedy jakby, wiecie, ta, ta sieć tutaj różnych założeń się pojawia. Ale chodzi o to, żeby budować taką kulturę, żeby coś takiego też było okej, żeby dało się na to odpowiedzieć, dało się jakoś zarządzić.
Super, bo się w dwóch aspektach nie zgodzę. Zgadzam się z tym, że tak, trzeba właśnie tą kulturę budować. Nie zgodzę się z tym, że to rzutuje jakkolwiek na, na team leadera, bo to jest znowu nasze założenie.
Mówiłem, że może sobie ktoś tak pomyśleć, a nie, że rzutuje obiektywnie.
No ale właśnie, to jest nasze, to, zobacz, ale to jest super, bo to jest właśnie dobrze, że to wyciągnąć tutaj, że my często sobie myślimy, co ktoś inny pomyśli. To jest jakby skazane na porażkę, bo nie siedzicie w głowie innej osoby, nie siedzicie w butach, a tym bardziej nie siedzicie w butach kogoś, z kim pracujecie de facto mało, bo jeżeli rozmawiamy o relacji ty, a twój przełożony, przełożonego, przełożonego, powiedzmy trzy poziomy wyżej, który tak naprawdę pracuje z innymi ludźmi na innym poziomie, na innych rzeczach, no to siłą rzeczy jakby tych interakcji macie mało.
Tak, to fakt.
O ile, nie wiem, nie gracie razem w piłkę, w, czy tam, nie wiem, w, jakie, w jakieś gry, czy prywatnie się nie spotykacie, to nie będziecie w stanie wejść w głowę takiego człowieka. Więc wasze założenie, z powrotem, przekleństwo założeń, nie róbcie takich założeń, że ktoś sobie coś pomyśli. Nie wiecie, zapytajcie. Właśnie to jest budowanie kultury takiej otwartej jest właśnie przez to, żeby nie zakładać, a po prostu pytać, rozmawiać. I moim zdaniem też dla was jako lidera, jeżeli macie takich ludzi, którzy przychodzą i na przykład mają tutaj, nie wiem, problem, czy nawet widzą, że coś nie pasuje, to wręcz dajcie im tą przestrzeń, żeby po prostu porozmawiać. Z jednej strony wy sprawdzicie organizację, na ile organizacja jest otwarta na komunikację w, w dany sposób. Czy może właśnie się okaże, że w waszej firmie to działa tak, że może u was jest super, ale jak się napisze do, nie wiem, do prezesa z jakimś pytaniem, czy na przykład z jakimiś propozycjami zmian, no to prezes odpi- odpisze, że a, wal się, a kto ty w ogóle jesteś? To w ogóle nie masz tu nic do gadania. My robimy tak, bo tak robiliśmy zawsze. Więc to jest moim zdaniem w waszej roli jako liderów to jest właśnie dobre też i być samemu otwartym, i też dawać ludziom, żeby się nie bali, bo to jest duży problem. O, to możemy teraz tutaj też poruszyć. To jest duży problem, kiedy ludzie się boją.
Mhm. Tak.
Kiedy ludzie się boją odzywać, kiedy ludzie się wstrzymują, no w zasadzie mają jakieś pytanie, mają jakieś wątpliwości, ale stwierdzą, że w sumie to nie boli ich tak bardzo, albo jak po prostu zaczną się wycofywać i nie zapytają wprost. I to prowadzi też do wypalenia koniec końców, no bo coś ich gryzie, nie dostaną odpowiedzi, może zapytają ciebie, może nie. Tak naprawdę to jest taka już rysa na szkle, która po prostu powoduje, że zamiast przyjść, po prostu zapytać wprost, a na temat taki to co? Jak zrobimy w takiej, takiej sytuacji? No jeżeli komunikacja jest otwarta, no to super, bo przecież przyjdzie ci powie tak i tak i tak.
I to jest dobry przykład dla tych z Was, którzy są wysoko w tych szczeblach organizacji, żeby wyciągać na światło dzienne i właśnie wciągać te osoby gdzieś tam o wiele, wiele niżej do dyskusji, odpowiadać na ich pytania publicznie, jakieś maile czy czaty, które oczywiście na to pozwalają, żeby nie ignorować tego albo nie mówić jakiemuś tam swojemu podwładnemu trzy szczeble niżej, weź tam, zajmij się tym, odpowiedz temu gościowi, tylko właśnie, żeby angażować się w tę dyskusję, żeby na nie odpowiedzieć, odnosić się do tego. Zwłaszcza, że wy często jesteście w stanie z o wiele wyższego poziomu to przedstawić i też dajecie paliwo tym waszym menedżerom do tego, żeby dalej to tłumaczyć, przekazywać.
Tak, i tutaj rzecz, która jest bardzo istotna, to to, żeby jeżeli jesteśmy na wyższym poziomie i, i mamy na przykład kilka szczebli menadżerów do deweloperów, to żeby pamiętać o tym, żeby uczulać wszystkich, że informacja musi być powtarzana, bo jeżeli nie jest powtarzana, ona ginie. Założenie, że na przykład jeżeli C T O, C E O powie coś, to że do wszystkich to trafi za pierwszym razem i każdy to zrozumie tak samo, no to jest bardzo grube i naiwne założenie, że coś takiego się, się uda. Nie, wręcz przeciwnie, wręcz informacja, zwłaszcza taka czy strategiczna, czy informacja taka kluczowa, która pada jakby nawet od samej góry, ona musi być powtórzona przez wszystkie szczeble, przez menadżerów wyższego szczebla, średniego szczebla, nawet przez wszystkich team liderów i jakkolwiek macie jakby długą i szeroką tą organizację, jakby każdy musi mówić jednym głosem i właśnie to powtarzać, bo jeżeli nie ma takiej komunikacji, albo ta komunikacja ucieka gdzieś, albo właśnie się staramy być tacy właśnie poprawni politycznie, że no to już niżej nie powiemy, ja już nie będę tego przekazywał, bo przecież już tutaj szef wszystkich szefów na konferencji to powiedział. Może i powiedział, ale będą ludzie, którzy tego nie obejrzeli, będą ludzie, do których, którzy tego nie zrozumieli, może przeleciał przez coś za szybko, może jakieś wątki nie zostały wypunktowane w odpowiedni sposób, żeby to do wszystkich dotarło. Tego nie wiecie i właśnie musicie to powtarzać, musicie pytać ludzi, czy to zrozumieli i też wyciągać te wszystkie niejasności, które się pojawiają w waszych głowach i dać przestrzeń waszym ludziom, żeby wszystkie niejasności wyprostowali od razu, a nie trzymali gdzieś tam dla siebie i no nie, my się nie odezwiemy, bo nie, bo to strach.
No dobra, podsumujmy. Wygląda na to, że się jednak zgadzamy. Liczyłem, że się trochę bardziej pokłócimy. Co dla mnie jest najważniejsze w tej dyskusji. Żeby nie mierzyć się z problemem, czy to poprawności politycznej, czy takim zahamowaniem, o, czy na pewno możemy tutaj się komunikować. Twórzmy takie organizacje, w których to jest okej, że każdy się z każdym komunikuje i oprócz takich obostrzeń, powiedzmy, organizacyjnych, że ktoś może być naprawdę zajęty, czy zajmować się innymi rzeczami, to jednak, żeby każdy z każdym mógł się komunikować, żeby to nie tylko było takie przyzwolenie na tą komunikację, no ale też musicie dbać o to, że jak wasz szef wam coś powie, to wy to przekazujecie niżej, żeby potem nie było zdziwienia, że coś gdzieś nie spłynęło. Czasem jest tak, że ten management średniego szczebla jest takim murem, który trochę przedziela organizację. Należy pamiętać, że to, że mówię wprost, że jestem przeciwny poprawności politycznej, to nie może być wytrych do tego, żeby być nieuprzejmym, niekulturalnym albo po prostu narzekać bez jakiejś propozycji ze swojej strony. Paweł, a ty co z tego wnosisz?
Zdecydowanie nie bądźcie dupkami, nie dajcie waszym ludziom, żeby dupkami zostali, albo byli, albo w taki sposób się zachowali i dbajcie o ich bezpieczeństwo psychologiczne. Dbajcie o to, żeby po prostu każdy w taki sposób otwarty, jeżeli ma wątpliwości na jakikolwiek temat, miał tą odwagę i swobodę do pytania się do was, do waszego szefa, szefa waszego szefa, do prezesa całej organizacji, jakąkolwiek strukturę w waszej firmie macie.
żeby w sposób otwarty można było rozmawiać. I też pamiętajcie, że nie chodzi nam o to, żebyście teraz polecieli do szefa swojego szefa i tak jak ty powiedziałeś, żeby wrzucać ludzi pod autobus, tylko pamiętajcie o tym, żeby po prostu rozmawiać. Warto zadbać o to, żeby każdy był poinformowany w każdą stronę, czyli jeżeli jesteście team liderami, czy na przykład, nie wiem, jesteście jeszcze deweloperami, to rozmawiajcie ze swoimi przełożonymi, żeby oni porozmawiali dalej i temat pociągnęli dalej. Nawet pokażcie im ten odcinek, żeby <laughs> wiedzieli, co mają z tym zrobić, żeby poszli dalej z tą informacją i się nie bali, bo to też jest problem, jeżeli takiego lidera macie, dajcie mu po prostu się nauczyć, jak powinien to zrobić, zadbajcie o niego i po prostu się nie bójcie. Twórzcie tą kulturę dobrą, a jeżeli jesteście wyżej w hierarchii i jesteście już menadżerami menadżerów, to zadbajcie o to, żeby po prostu ludzie się czuli swobodnie, żeby nikt się nie bał. Ta polityka otwartych drzwi jest bardzo istotna, że po prostu każdy może przyjść, powiedzieć, co mu tutaj na sercu leży i nie ma co się bać, że ludzie będą nasz czas tracić, bo to nie jest strata czasu. Stratą czasu jest właśnie trzymanie tych rzeczy dla siebie, nie, nie wyciągnięcie innych na światło dzienne, po czym po roku, dwóch ktoś przyjdzie, powie, no ja to se tak myślałem dwa lata temu, że my się rozwalimy, nie? No a czemu nie powiedziałeś? Bo się bałem albo bo chciałem być poprawny politycznie.
No i też nie uzurpujcie sobie monopolu na komunikację, żeby nie było tak, że cała komunikacja musi przechodzić przez was.
To tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie. Jeżeli chcecie być na bieżąco i, i mieć informacje o nowych treściach i nie tylko, bo już niedługo odpalamy program dla nowych i przyszłych liderów, to zapiszcie się do newslettera nerd kropka management ukośnik newsletter i lądujemy na waszej skrzynce co tydzień we wtorek o ósmej zero zero.
Cześć!
Cześć!